Wargaming ponownie zaskakuje i rozdaje kolejne dziesiąte tiery za darmo dla każdego. Już od trzeciego grudnia, jak się zalogujecie, będziecie mogli wybrać sobie całą linię od szóstego do dziesiątego tieru i te wszystkie czołgi lądują w waszym garażu. Nieważne, czy macie je zbadane, czy nie, będziecie mieć na to czas do połowy stycznia. Dzieje się sporo. Zasłużona nagroda dwa tysiące dwudziesty piąty dla spóźnialskich, najlepszy prezent z okazji WOTA dwa zero. No i jeszcze, jak możecie zobaczyć, mam Black Prince'a dwa, którym zagrałem bitwy na żywo. Jeżeli nudzą was takie informacje, które tutaj będę omawiać, a postaram się jak najszybciej i odpowiedzieć na najważniejsze pytania, to możecie sobie przewinąć materiał. Najważniejsze, co musicie wiedzieć, nieważne czy zalogujecie się trzeciego grudnia, czwartego, piątego, byle żeby zalogować się do połowy stycznia do aktualizacji dwa jeden jeden, to zgarniacie dziesiąty tier za darmo. Jaki dziesiąty tier? Odsyłam was do mojego filmu na głównym kanale, gdzie omawiałem wszystkie drzewka w World of Tanks. Myślę, że tam wyczerpałem temat i każdy ma inną sytuację w garażu, ale możecie też na spokojnie przemyśleć swoją decyzję, bo będziecie mieć na to tak naprawdę miesiąc. Kolejna rzecz jest taka, że nadchodzi zasłużona nagroda za dwa tysiące dwudziesty piąty. Zawsze było to pod koniec listopada, tym razem na początku grudnia będziecie mogli odebrać taką nagrodę, którą z-, co roku się odbiera, w zależności od tego, jak długo gracie w World of Tanks, a tak naprawdę od kiedy zarejestrowaliście konto. Jeżeli zarejestrowaliście konto w roku dwa tysiące dziewiątym, to dostajecie piętnaście żetonów, jakieś tam oznaki tester alfa. Jeżeli na przykład gracie e, od roku dwa tysiące dziesiątego, to ma-, jesteście legendą i macie specjalnie tutaj naklejki legendy. Jeżeli przykładowo ja tutaj, y, plasuję się jako weteran od pierwszego stycznia dwa jedenaście do trzydziestego pierwszego grudnia dwa piętnaście, to jestem weteranem. Oficer ma na przykład już mniej żetonów, ma jakieś tam inne czołgi, dowódca ma sześć żetonów, wojownik ma trzy żetony, rekrut tyle. Jak najłatwiej sprawdzić, kiedy zarejestrowaliście się? Klikacie w przebieg służby i na samym dole macie datę utworzenia konta w tym miejscu. I na tej samej stronie możecie, e, zobaczyć, że jest kalkulator nagród, e, i co ja polecam wybrać? Fioletowe wyposażenie moim zdaniem jest bardzo fajne, e, w szczególności na przykład jak gracie czołgami lekkimi, e, to żeby wrzucić tam fioletową optykę na E B R-a. Dosyłacz, innowacyjny system ładowania, e, lub na przykład wentylacja czy stabilizator na pewno wam się przydadzą na czy to czołgu premium, czy jakimś czołgu dziesiątego lub jedenastego poziomu, którym często gracie albo będziecie grać. Polecam to wybrać. No i w drugiej kolejności raczej, no jeżeli nie macie konta premium, no to bierzecie sobie na przykład konta, dni konta premium. Jeżeli nie macie kredytów, możecie wybrać kredyty, ale chociaż je łatwo ogarnąć. Jak brakuje wam, e, na załodze expa, no to możecie wybrać na przykład podręczniki, ale ja na przykład sugerowałbym się tym, żeby wybrać fioletowe wyposażenie i albo części, jeżeli brakuje wam części, albo obligacje. One są najtrudniej do zdobycia, e, te waluty i myślę, że akurat ja sporo części mam i już mam dobre wyposażenie eksperymentalne, a obligacje przydadzą się do zakupu czołgów premium czy do zakupu kolejnego wyposażenia. Maksymalna ilość obligacji zostały przykładowo te dwa żetony, no to zagospodarowałbym jako części albo jako rezerwy do kredytów. Ale może na przykład bardzo chcecie jakiś styl trzy D, e, dla Godzilli, czy dla Typa pięć Heavy. E, tu możecie sobie wszystko na spokojnie wybrać. Będziecie mieć czas do listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego, żeby wydać te żetony, więc nie musicie tego robić od razu, możecie z tym sobie poczekać na czarną godzinę. I ma być to dostępne w sklepie, w grze, jak wejdziecie do sklepu. I w prawym dolnym rogu też wam się pewnie pojawi komunikat, żeby wydać te wszystkie żetony. Tu jest Black Prince, z którym pogramy, to jest nowość w tym roku. Co roku jest taki program, gdzie dostajemy dużo nagród właśnie za staż w World of Tanks, gdyby ktoś nie wiedział. Do Black Prince'a przejdziemy. No i teraz najlepszy prezent z dwa zero znów są dostępne. Jeżeli przegapiłeś super prezent od Wargamingu, nie logując się do gry od września do połowy października, to nic nie straciłeś w tym momencie. Wargaming ponownie rozdaje tym osobom, które tego jeszcze nie odebrały, kolejną darmową linię od szóstego do dziesiątego tieru. Więc będziesz mógł wtedy odblokować sobie całą linię z tego prezentu i jeszcze dostać stary, zaległy prezent wrześniowy, październikowy z okazji WOTA dwa zero, czyli odblokujesz sobie dwie linie. A ponadto dostaniesz dziesięć milionów kredytów, piętnaście tysięcy obligacji, dwa i pół tysiąca złota, rozkaz przekwalifikowania oraz misję na tam dni konta premium, e, i te wszystkie inne bajery. I to dotyczy każdego, kto zarejestrował się przed trzecim grudnia, czyli tak jakby dla istniejących kont. Jeśli ty odebrałeś te nagrody, zalogowałeś się we wrześniu czy w październiku do World of Tanks, to nie otrzymasz ich ponownie. Nie ma takiej opcji. To jest tylko i wyłącznie kolejna możliwość zdobycia tego podarunku dla spóźnialskich. Natomiast każdy, kto założy konto po trzeciego grudnia, stworzycie sobie nowe konto, w World of Tanks możecie mieć nawet kilka kont, to otrzymujecie dwie linie od szóstego do dziesiątego tieru, sześć milionów kredytów, tutaj e, czołgi premium na wypożyczenie z tego co pamiętam, a nie, te są na stałe, jest jeszcze kilka na wypożyczenie, e, jakiś zestaw, plus do tego wszystkiego też otrzymacie tę nagrodę. Więc łącznie nowe konta od trzeciego grudnia do połowy stycznia odbierają trzy darmowe linie, co jest potwierdzone nawet w tym zdaniu. W ten sposób nowi gracze mogą odebrać nawet trzy gałęzie drzewa, a doświadczeni dowódcy łącznie nawet dwie. I chodzi o to, że doświadczeni dowódcy mogą odebrać dwie, jeżeli nie odbierali jeszcze wrześniowo-październikowej nagrody. Wtedy możecie dwie, normalnie jeden. I to wszystko od trzeciego grudnia do połowy stycznia. Tutaj jest jeszcze dla kolekcjonerów, ale to nie będę tego omawiać. Jeżeli macie jakieś pytanie, to śmiało zadawajcie. Wiem, że jest to niejasne i postarałem się jak najprościej to wszystko wytłumaczyć. Mam nadzieję, że wszystko jest już jasne. A teraz przed wami bitwy na żywo Black Prince'em dwa, który dostanie już każdy z nas trzeciego grudnia wraz z nagrodami za staż. Black Prince dwa od Black Prince'a różni się uszkodzeniami na minutę o pięćset gorszy, ma gorszy czas skupiania, ma gorszą celność, ma gorszą stabilizację, taka sama prędkość maksymalna, ten sam pancerz dokładnie, jeżeli chodzi o kadłub, ale gorszy pancerz na wieży, ale mamy dwie lufy i co dwie lufy? Oj, to nie było opłacalne, to nie jedna. Oddałem podwójny strzał, ale zanim oddałem ten podwójny strzał, no to już ty był na jeden strzał, no ale e, trudno. pięć sekund tutaj było przeładowania. Jeżeli chodzi o ten strzał podwójny, to chyba półtora sekundy przechodzi się do tego trybu, nawet nie. Co jest fajnym atutem, średnio strzał zadaje sto pięćdziesiąt uszkodzeń, więc na salwę jest trzysta, co nie jest niczym spektakularnym. Widać ewidentnie, że Wargaming ten rok chyba to jest takie rozpieszczanie nas, rozpieszczanie nas, no, wprowadzanie do gry pojazdów dwulufowych, brytyjskich dosłownie. E, Contradictions, cała linia do Can Openera, e, potem też na przykład E sześćdziesiąt pięć, e, no to nie jest brytyjski czołg, ale ta koncepcja mniej więcej cały czas brytyjskie pojazdy dwulufowe, brytyjskie pojazdy dwulufowe, to cały czas jest wszędzie pompowane i dostaliśmy jako czołg nagrodę za staż e, tego Black Prince'a. Od razu też muszę wam powiedzieć, że Black Prince nie zarabia więcej kredytów i nie będzie to czołg premium. Wszystkie czołgi, e, które są za staż, to one są czołgami specjalnymi, specjalnymi. Na nich możecie sobie szkolić lepiej załogę, ale e, nie zarobicie więcej kredytów i e, no to załoga też z innych czołgów będzie na nich pasować. Dobra, może jakaś salwa we włas? Nie, nie mogę oddać, bo taki mój celownik po lewej stronie był taki chropowaty e, i to nie miało szansy wejść. Druga lufa jakby była na przykład wcelowana, w sensie przechodziła przez gruz i o tym pamiętajcie. Akurat e, ja oczywiście dla testu wam pokazałem, bo to, że celownik pokazuje wam teraz, je, to jest jedno działo, ale na drugie działo może e, zupełnie inaczej e, to wszystko widzieć. O, sorry. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć, ale jest trochę późno. Dobra. Aj, nie udało się dobić oni, ale spokojnie. E, więc no na razie jak gram te, te bitwy, no to czuję się, jakbym grał dosłownie właśnie Black Prince'em, tylko miał te dwa działa, co jest e, fajnym atutem jednak. Są te gorsze parametry. Dobra, teraz salwa. Pyk. Ale trzysta siedemnaście. Powiedzmy sobie szczerze, no i strzela za trzysta dziewięćdziesiąt, tak? To nie jest nic, nic nadzwyczajnego. Ale e, Black Prince jak Black Prince. Większość chyba osób nie lubi tego czołgu, więc można opisać, że to nieudany czołg, e, prezent taki powiedzmy przedświąteczny, ale e, i mi się na przykład Black Prince spodobał całkiem. Uważam, że wymaksowany Black Prince potrafi zrobić furorę i Naprawdę zrobi wam różnicę w bitwie. Tylko musi być w dobrych rękach i musi być w dobrym typie bitwy. To znaczy, żeby cały czas to działko pracowało, żebyście korzystali z uszkodzeń na minutę i, i przebijali. Oj, tej A T siedem ja nie mogę teraz przebić. <laughs> No tak kombinuję. Oj, gąska. Tutaj przebija? Tak jest. Mam cię. dwa dwieście trzy fragi. Hummel jest tam. A czterdzieści trzy tu. Dobra, to jest koniec. Niech was nie myli ta liczba kredytów. E, tutaj dwa dwieście czterdzieści jeden tysięcy. Dostałem sto pięć na ukończenie wydarzenia i tu już wam prezentuję. E, jeżeli klikniemy sobie o pojeździe, tutaj powinno być na przykład premia do kredytów. A jest więcej doświadczenia, darmowy transfer. Jest więcej doświadczenia dla e, załogi. To charakterystyki, tutaj moduły. No jeżeli nie wierzycie, to na przykład A T piętnaście jest czołgiem premium. W pojeździe jest więcej kredytów z każdej bitwy. Zapraszam cię bardzo gorąco do oferty na Black Friday, które przygotowała Eneba. Na niektórych grach dostaniesz aż trzydzieści procent cashbacku, ale też e, wpadają na normalne promocje, na przykład takie N B A dwa K dwadzieścia sześć za sto dwadzieścia trzy złote. Zbliżają się święta, może warto podarować komuś kod do gry, albo samemu sprawić sobie nowy tytuł, żeby ograć nową gierkę właśnie podczas przerwy świątecznej, jeżeli oczywiście będziecie mieć dosyć ekspienia w wocie. Sprawdźcie koniecznie sami. Link znajdziecie w opisie, nie ma żadnego kodu, bo oferty już są po prostu wszystkie przecenione. Też są doładowania do Fortnite'ów, F C dwadzieścia sześć, Xboxów, PlayStation. Na przykład karta dwieście złotych do PlayStation Network za sto dziewięćdziesiąt jeden i jeszcze dziewięć procent cashbacku, więc jest czym wybierać, każdy znajdzie coś dla siebie i polecam serdecznie sprawdzić ofertę z mojego linku. I zostały ostatnie dni do zabrania udziału w konkursie od Eneby na taki oto wspaniały monitor Della. Jest sześć możliwości zapisania się, żeby wejść tutaj na Instagrama, dać followa, e, odpowiedzieć na pytanie. Można zbierać punkty, które zwiększą wasze szanse na wygranie tego konkursu, więc polecam wam serdecznie, sprawdźcie również ten konkursik. Cichy brzeg, losowanie na szóstki. Generalnie tak się zastanawiałem, to się zastanawiałem się. Wiem, dlaczego Wargaming rozdaje te siódme tiery, bo na siódmych tierach matchmaker jest po prostu słaby. Często będziecie grać albo z szóstkami, ale najczęściej będziecie grać z ósemkami, czasami z dziewiątkami. E, rzadko są bitwy full na siódme tiery i Wargaming chce wzmocnić ten tier. Ten tier jest bardzo pomijany, e, to znaczy no, gracze nie, nie grają na dłuższą metę, no bo na ósemkach mają zarabiacze, na szóstkach też są jakieś zarabiacze, albo to są jakieś podstawowe czołgi do robienia linii, albo tam są czołgi, które są po prostu fajne. Na siódmych tierach tego za bardzo nie mamy. Nie mówię, że są same beznadziejne czołgi, ale, ale no na szóstych tierach po prostu jest więcej takich perełek. O, tak bym to określił. E, dojeżdża sobie I S dwa M, teraz zostanie przebity. Okej, okej.
Fałka do tutaj dojechała w Tygrys P. No dobra, no będziemy grać sobie po prostu na nasz pancerz, który powinien w miarę funkcjonować. Na razie odbiłem strzał od fałki, więc fajnie. Dobra, teraz tego Isa. Cały czas się zastanawiam nad tą salwą, ale... Ale nie jestem fanem tak grania z tą salwą na siłę. Zazwyczaj to nie wychodzi. Teraz mogę sobie normalnie postrzelać i... No i pofarmić te pojazdy. O, Is odwraca wie... Aj, nie przebito pancerza, szkoda. Dobra, szukam jego włazu. O, udało się, sto pięćdziesiąt pięć. Fałka się odbiła. No i szukam... O, pojarzmie. Albo dolna... Dobra, dolna płyta. Tak się zastanawiam jeszcze, czy nie przeładować sobie na kolejny pocisk. Ale dobra, dwie sekundy. I teraz fałkę. Dobra, nie, fałkę nie. Aj, nie przebiłem fałeczki. Dobra, sekunda. Pyk, sto pięćdziesiąt. Dobra, teraz może... Może teraz będzie salwa. <laughs> Teraz powinna być salwa, co? Dobra, jest salwa. Pyk, trzysta siedem. Ten go dobija, odbijam. No czuję się troszeczkę jakbym... Jakbym po prostu sobie podjechał na pozycję i doił te wszystkie pojazdy. Odbijam dwa tysiące i dosłownie nie ma tu żadnej wielkiej filozofii. Ale bitwa może być naprawdę świetna. Znowu salwa A M X-a. On będzie uciekać. L C tam. E, bo jest ona wyrównana, zauważcie. czterysta H P różnicy. Nie wiem, czy nasi wygrają po prawej stronie, chociaż powinni. Ja tak się zastanawiam, czy nie zjechać na dół, wyciągnąć tego L C K. Okej, chyba to zrobię, chociaż teraz pewnie zbiorę, a to osiem się odbija. Dobra, jedziemy. Tutaj teraz w prawo, pyk. No i dojazd L C. Dobra, jest pudel. O, A T osiem, która... A, i odwraca się już przodem. A T osiem mnie przebija. Nie wiem, czy ja ją przebiję. Są problemy, są problemy. sto pięćdziesiąt, yy, przepraszam, tutaj jest sto siedemdziesiąt penetracji na złocie, jest dwieście piętnaście. Ale o to, A T osiem już za mocne. dziesięć sześć. Dobra, może ja podejdę pod ten budynek? Tak jest. Black Prince jest całkiem fajny do kątowania. Zaraz to przetestujemy. Jest A T osiem. Dobra, załaduję złoto, żeby nie było. Korzystam z perka intuicja. Pudel mnie przebija, ja się kątuję w stronę A T osiem, ale pudel widzi e, taką część kadłuba, że akurat się wbił albo strzelił mnie gdzieś po prostu w środek, a nie w gąsienicę. O, jest ta A T osiem. U, A T osiem się przebija. Jestem ciekaw, gdzie strzeliła. A, nie trafiłem tego.
Dobra. A ta ósemka bokiem. Nie trafiłem. To takie obracanie się tego celownika to jest rzecz normalna, to nie jest żaden błąd. Po prostu przestawia wasz się celownik na drugą lufę, która jest obok. Bo mówię, bo wiem, że niektórzy gracze tego po prostu o tym nie wiedzą. Może wy byliście w takim gronie, albo jak zagracie Black Prince'em, to żebyście się nie zdziwili i nie szukali w tym błędu. Jest typek tam, dobra. Po tym strzale wracam na normalną amunicję. Pyk, mam cię. Pudel się teraz odbija. No, wynik jest fenomenalny. dwa tysiące sześćset. Ale losowanie po prostu bardzo sprzyja i ten rozjazd do tego, żeby zrobić taki wynik. Jest i pudel. Pyk, strzał siedzi. Pudel się cofnął. Dobra, no to dojazd teraz sobie pod kolejny budynek. Spróbuję podjechać mak... O, typ ucieka, dobra. O nie, typ teraz zawraca. Jest I K V. Dobra, salwa w I K V, zobaczymy. Siedzi. No nawet w tym trybie salwa ten Black Prince dwa wypada nieźle. Bo zazwyczaj te czołgi mają problemy w tym trybie, żeby oddać skuteczny strzał. trzy tysiące czterysta, moi drodzy, to jest już no, rekordowa bitwa na Black Prince pewnie na ten moment, chociaż nie jestem pewien, bo jeszcze tylko niektórzy streamerzy <laughs> i C C-kowie zagrali tym pojazdem. Dobra, trzy i pół tysiąca. Naprawdę palce lizać. As pancerny, nie mogło być inaczej. tysiąc trzysta osiemdziesiąt dwa doświadczenia. Te czołgi, które są tak szybkostrzelne, moim zdaniem one mają bardzo duży boost, w sensie o wiele łatwiej jest nabić doświadczenie na takich pojazdach. E, takie jest moje spostrzeżenie. Dobra, zagramy ostatnią gierkę, żeby nie przynudzać, bo dużo było gadania na początku filmu, a jeszcze pewnie tym Black Prince'em pogram, jak dostanę już na prywatne swoje konto, bo jesteśmy na koncie prasowym. Sporym minusem tego pojazdu jest to, że mamy gorsze uszkodzenia na minutę niż zwykły Black Prince, to, ale w rzeczywistości mamy te uszkodzenia jeszcze gorsze, dlatego że na tym pojeździe nie można zamontować dosyłacza. W statystykach pokazuje wam się różnicę na przykład pięćset D P M gorzej, ale jeszcze jak podliczymy dosyłacz do tego i tak dalej, to ta różnica jest jeszcze większa. Więc no, ten Black Prince dwa nie jest niczym takim super fenomenalnym. Po prostu generalnie te czołgi są ok. Na przykład ja, Super Hellcata, jeżeli chodzi o e, nagrody za staż, to użyłem do misji osobistej, żeby zadać cztery razy więcej e, uszkodzeń niż punktów wytrzymałości. I tutaj e, pod tym względem jeden z tych pojazdów e, za staż e, przydał mi się do zrobienia misji tam na Draveca bodajże. E, w mieście no, jest taka sytuacja, że Stąd nic nie zrobię. K W dwa, e, tygrys celowani. Muszę zagrać trochę bardziej dookoła. To będzie mój plan na tę bitwę. Dobra, jest tygrys P. Jest i B Z. Dolna płyta. O, weszło, super. Krokodyl. O, weszło. Znaczy nie weszło. Odbiłem, bardziej o to mi chodziło. Serio, przepraszam, jest już dosyć późno. Trzecia godzina w nocy. Eee, I tutaj będzie komet. Dobra, generalnie oni będą mocno podjeżdżać. Oni będą bardzo mocno podjeżdżać do miasta. Jak Pantera jest z tyłu, ale to jak Pantera nie da wsparcia. V Z i K W dwa, te czołgi dadzą trochę wsparcia. Ja muszę zagrać tutaj na przykład za tym węglem. To jest dobra pozycja na utrzymanie. To jest taka pozycja na antypush, ja to tak nazywam. Jeżeli oni by zaczęli właśnie wjeżdżać tą drogą, albo wjeżdżać tędy, to ja mogę się schować i cały czas się wychylać i mieć możliwość ucieczki. O to w tym wszystkim chodzi. Dlatego ja teraz stoję tak dosyć pewnie, szukam może teraz wieży. Dobra, weszło po wieży. Tygrys P będzie się stąd wychylać, no to ja przestawiam się tędy. To jest super skuteczna miejscówka, jak gracie na przykład takim niszczycielem jak E cztery, żeby strzelić za kogoś siedemset pięćdziesiąt i cyk, kolejny narożnik siedemset pięćdziesiąt. To jest dobra miejscówka na natarciach, bitwach rankingowych. Można tylko i wyłącznie cały czas z tego skorzystać. Tak naprawdę w tym momencie ja zatrzymałem dwa pojazdy. Dwa pojazdy siódmego poziomu zostały zmuszone do tego, żeby zawrócić. One normalnie pojechałyby po V Z i by ją rozwaliły, ale przez to, że ja mam e, tak idealne e, tutaj e, no, pozycję, tak, no to nic nie straciłem i cof-, wycofałem te dwa pojazdy dosłownie swoją obecnością. Super Traffic próbuje tu przejeżdżać, ale on zbierze, pyk. E, co do jeszcze tutaj kamuflażu, zauważyłem, że to jest napisane well deserved reward. Well deserved reward. O, może tak. E, czyli to jest po prostu dobrze zasłużona na, nagroda za staż. Tak to się zawsze, zawsze ten program nazywa. Oj, K W dwa nie chcę być tyłem do K W dwa. Wolę teraz przestawić się w stronę Kometa i zająć się Kometem. A zwróciłem uwagę, bo nie kojarzę, żeby wcześniejsze pojazdy miały e, taką domyślnie, nie wiem, naszywkę, tabliczkę na czołgu. Mała rzecz kosmetyczna, ale jednak coś tam do odnotowania. Ja cofnę się tak, żeby ten tygrys nie mógł do mnie strzelać, a żebym skupił się na przykład na tym Krokodilu. K W dwa może tędy nadjeżdżać, bo nie była wykryta. Głupio zebrałem od tygrysa. Ja muszę zobaczyć, co się dzieje z K W dwa. Czy ona jest tu wcelowana? Nie widzę K W dwa. Eee, dobra, te czołgi tam padają. No to ja w sumie pojadę po tygrysa, dobiję tygrysa, jest ta K W dwa. Dobra, trudno, już zbiorę od K W dwa, nie przebije mnie ta K W dwa, strzeliła jeszcze za zero, nie trafiła. Gąska. I teraz jeszcze jedna może gąska. Tak jest, bezlitosny jestem do tej K W dwa. E, Arta pomaga. Ja utrzymuję ją na gąsce. I teraz ona się... No nie ruszy, nie ruszy się, nie ma szans. Dokładnie. Więc y, krokodyl i tygrys P, pyk. Tygrys dostał, Arta strzela. Dobra, zdejmuję ogłuszenie apteczką. I pyk, dobijam go. I zostaje ten tygrys plus artyleria z tyłu. Tygrys P, uwaga, uwaga, wyjazd na niego. Daję pojedyncze strzały, dobijam go pięknie. dwa dwieście, pięć fragów, jest szansa jeszcze na specjalistę, ale chyba wszystko wyjaśni włoski niszczyciel S M V. Tak jest. G G. As pancerny, drużynowo pierwszy. Nie będę grać tej kolejnej bitwy, bo ona będzie wyglądać dosyć podobnie. Boję się, że mnie znowu rzuci na szóste tiery, więc na tym, w tym momencie zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach czy streamach. To elo!